Jeżeli chcesz zadbać o swoje jelita i czuć się lepiej, to ten film został nagrany specjalnie dla Ciebie. Zaczynamy. Oczywiście oglądaj ten film do końca, dlatego że w trakcie pokażę ćwiczenie, którego nigdy wcześniej nie pokazywałem, a które bardzo dobrze zadziała na, na pracę Twoich jelit, więc warto oglądać. Jeżeli chodzi o zdrowie jelit, to jest mega złożony temat i można do tego podchodzić w wielu kontekstach. Tak jak już powiedziałem przed sekundą, pokażę ćwiczenie, które może po prostu mechanicznie pomóc tym jelitom pracować, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze powiem Wam kilka fajnych ciekawostek i fajnych rzeczy, które możecie w praktyce po prostu u siebie wprowadzić. Więc tak, jeżeli chodzi o jelita, to one odpowiadają przede wszystkim, musicie to wiedzieć, za naszą odporność oraz za trawienie. Takie dwie najważniejsze rzeczy. Oczywiście funkcji jest tysiąc innych, ale nie musicie o tym wiedzieć. Te dwie najważniejsze pamiętajcie. I teraz, jeżeli chodzi o trawienie, od tego zacznijmy, no to moi drodzy, produkty, które są możliwie mało przetworzone, będą najlepiej przez nasze jelita trawione. To jest po pierwsze, czyli im coś ma większy skład, więcej składników i te składniki jest trudniej w ogóle przeczytać, tym większe prawdopodobieństwo tego, że nasze jelita będą sobie z tym gorzej radziły, jeżeli chodzi o trawienie. Po drugie, ilość spożywanego jedzenia. Nasze jelita mają swoją, nazwijmy to, przepustowość, a jeżeli cały czas pakujecie do tych jelit pokarm, no to niestety prędzej czy później część osób na przykład będzie mogła narzekać na zaparcia. Oczywiście powodów zaparć znowu jest dużo, ale między innymi może być to, że po prostu jecie za dużo albo jecie nieodpowiednie produkty. Więc znowu bardzo polecam wprowadzić post przerywany, nawet w mniejszym wymiarze godzin, ale to może bardzo dobrze zadziałać właśnie na wasze jelita, bo wasze jelita będą miały czas, żeby odpocząć. Dlatego też bardzo dużo osób przykładowo czuje rano się lepiej niż wieczorem, bo przez noc jelita miały chociaż trochę czasu, te sześć, siedem, osiem godzin, kiedy śpicie, że nie przyjmowaliście pokarmów i te jelita miały czas na to, żeby po prostu ten pokarm strawić. Więc ja bardzo polecam zastosowanie postu przerywanego, dlatego że to daje czas naszym jelitom i one mogą się spokojniej, nazwijmy to, zająć pokarmem, który spożyliśmy. Kolejna kwestia, bardzo polecam zadbać o mikrobiom, o którym się coraz więcej tak naprawdę mówi. Tutaj głównie kwestia tego, żeby przyjmować probiotyk. Z probiotykiem jest tak, że on pomoże, ale raczej nie zaszkodzi. Więc są stosunkowo bezpieczne. Przynajmniej nie spotkałem się z takimi badaniami, które pokazują, że przyjmowanie probiotyku może zaszkodzić. Więc w najgorszym wypadku Wam nie pomoże. Ale nawet i tak uważam, że i tak warto przyjmować probiotyk, oczywiście dobry probiotyk, dlatego że to będzie wzbogacało Waszą mikroflorę jelitową. Jeżeli ktoś oczywiście nie chce przyjmować suplementu, to spożywanie kiszonek w jakimś stopniu też może pomóc. Czy to kapusta kiszona, czy to ogórki kiszone, czy inne produkty, które są fermentowane, One będą miały pewną ilość szczepów bakterii, które również mogą pozytywnie wpłynąć na Wasze zdrowie, a w ogóle będzie chyba najlepiej właśnie, kiedy będziemy łączyć i suplementację, i te produkty, które mają w sobie te probiotyki, bo dostarczając ich, nasza flora jelitowa i nasze jelita będą po prostu pracować lepiej. Coraz więcej osób narzeka na SIBO. To jest taka sytuacja, w której mamy przerost tych złych bakterii nad tymi dobrymi bakteriami i to również będzie wpływało właśnie na gorsze trawienie, a co za tym idzie właśnie na gorsze samopoczucie i gorszą pracę jelit. Więc warto zadbać o to, żeby te dobre bakterie, właśnie te, które pochodzą między innymi ze szczepów probiotycznych, czy to z pożywienia, czy to z suplementu, właśnie wzbogacać nasze jelita. Powiedzieliśmy sobie o ilości jedzenia, powiedzieliśmy sobie w skrócie również o probiotykach. Jeszcze są przede wszystkim bardzo ważne kwestie związane z tym, czego nie robić albo czego nie jeść, żeby pomóc naszym jelitom. I teraz powiedziałem w skrócie, to są produkty, które są przetworzone. To jest oczywiście podstawa, ale takie, które są również w nieodpowiedni sposób przygotowane. I tutaj jest znowu proces smażenia albo nadmiernego pieczenia. Moi drodzy, musicie na to uważać. Ja wiem, że żyjemy w większości w Polsce i bardzo lubimy takiego mocno przesmażonego kotleta schabowego albo jakiś mocno zesmażony boczek. Ja wiem, że to jest smaczne, ale niekoniecznie to będzie dobrze wpływało na nasze jelita i na nasze właśnie trawienie, na nasz organizm. Więc jak już smażycie, to zawsze to będę podkreślał, starajcie się smażyć po prostu jak najmniej albo na jak najmniejszym ogniu. Kolejna kwestia, którą muszę poruszyć, to gluten. Przyjęło się, że osoby, które nie mają celiakii, mogą spożywać gluten i on na nich nie będzie wpływał negatywnie. Nie są to zero-jedynkowe wnioski moim zdaniem. Są badania, które sugerują, że osoby nawet, które nie mają celiakii, dla nich gluten też będzie wpływał źle. Ja zdecydowanie polecam po prostu zminimalizować albo w ogóle nie jeść glutenu i uważam, że to będzie zdecydowanie pozytywnie wpływało na zdrowie naszych jelit. No dobra, powiedziałem teraz trochę teorii, teraz przejdziemy do praktyki, czyli zaraz się przebieram i pokażę Wam właśnie, jakie ćwiczenie i jak wykonywać, żeby mechanicznie poprawić pracę jelit.
Dobra, moi drodzy, ja mam taką piłkę, może być każda dosłownie inna, okrągła, zwykła, taka nawet, nie wiem, do siatkówki. Są takie też miękkie piłki rehabilitacyjne i tak dalej. Cokolwiek, co będzie Wam delikatnie uginało tutaj brzuch. I teraz bardzo ważna kwestia, im większa piłka, tym na początku lepiej, ok? Im mniejsza, tym będzie bardziej punktowo naciskała, więc będzie mogło być bardziej bolesne. U mnie ta piłka jest stosunkowo mała, no bo ja to robię systematycznie, więc po prostu tak działam. I ja po prostu sobie zaczynam tutaj, od jak mi się kończą żebra, to tutaj zaczynam dociskać, ok? W ten sposób. I sprawdzam. Jeżeli w tym momencie to mi nie sprawia żadnego dyskomfortu, to staram się większy ciężar ciała na tą piłkę przenosić. Jeżeli zaczynam czuć dyskomfort, to po prostu zostawiam sobie tą piłkę w miejscu i głęboko Oddycham, szczególnie wtedy, kiedy jest wydech. To jest bar- najbardziej istotna kwestia, najbardziej istotny czas. Wtedy się to będzie ciało nam najbardziej rozluźniało i narządy wewnętrzne. Jeżeli dociskam już dosyć mocno i nie czuję żadnego dyskomfortu, to sobie centymetr w dół zjeżdżam. I znowu dociskam coraz mocniej, przejeżdżam sobie trochę na jedną stronę, trochę na drugą. W każdym razie szukam punktu, który powoduje u mnie dyskomfort, ewentualnie lekki ból. Oczywiście to ma być w skali od jednego do dziesięciu, tak na pięć sześć. Także nie przesadzajcie, to ma być forma masażu, rozluźniania. Nie przesadzajcie z tym, żeby to było zbyt mocno. Jeżeli jest na siedem osiem, to musicie odciążyć, czyli troszeczkę podnieść ciało do góry. I mówię, przyjeżdżajcie sobie na jedną stronę, trochę na drugą, a jak nie czujecie dyskomfortu, to znowu delikatnie podjeżdżacie do dołu. O właśnie. I w ten sposób sobie właśnie rozluźniacie. Dosłownie to zajmuje kilka minut dziennie, a jak zaczniecie to sobie systematycznie powtarzać, to zobaczycie ogromną różnicę w tym, jak wasze mięśnie, wasz brzuch i wasze przede wszystkim trawienie pracuje. Więc to zdecydowanie polecam robić. Tak naprawdę możecie dojechać do kolców biodrowych, czyli tu są takie dwie kości po dwóch stronach, jedna z jednej, druga z drugiej, które wam wystają. I do tego momentu sobie po prostu dojeżdżacie i dociskacie. Jeszcze raz mówię, szukacie miejsca, w które czuje, czujecie największy dyskomfort i tam po prostu sobie zostawiacie piłkę i głęboko oddychacie, aż to się trochę zmniejszy. Bardzo proste i bardzo skuteczne, bardzo polecam.
Tyle ode mnie. Oczywiście temat jelit jest mega szeroki, będę o tym nagrywał kolejne filmy, ale mam nadzieję, że Wam chociaż w skrócie ten film pomoże lepiej funkcjonować i właśnie lepiej zadbać o Wasze jelita. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie je w komentarzach bądź na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Bezpłatne menu do przetestowania macie na strefa przemian kropka p l. Po rejestracji trzeba wejść tylko w zakładkę kulinaria, planer posiłków i tam sobie możecie wybrać przepisy i jadłospis na siedem dni. Dodatkowo, jeżeli ktoś potrzebuje bardziej spersonalizowanej pomocy, nasza kompleksowa opieka, tam serdecznie zapraszam. Macie nielimitowany kontakt z ekspertami, setki przepisów, personalizowane treningi, wszystko, czego potrzebujecie do tego, żeby mieć super efekty. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, cześć.